Siemanko, ja jestem Simba, witam w kolejnym filmie. I dzisiaj ogólnie jadę do Sosnowca, do cioci, a przy okazji na skatepark, bo byłem już tam też przy okazji na skateparku już tydzień temu i skatepark jest świetny, dlatego też znowu zahaczymy o skatepark, ale w międzyczasie skończyłem konkurs na hulajnogę, czyli były wyniki i wygrała Klaudia, która mieszka dość blisko, w sensie normalnie to jest 50 minut drogi, coś takiego sprawdzałem, ale przy okazji, że do Sosnowca też się jedzie 50 minut i to jest w miarę w tą samą stronę, to jak pojedziemy do niej, do domu, to mamy trochę więcej, tylko tam z 10-15 minut drogi, więc nie tak dużo, dlatego tym bardziej jak przy okazji mogę tak to zrobić, to jedziemy wręczyć tą hulajnogę tak na żywo i nie wysyłając. Jednocześnie, kiedy ustalałem ten pomysł z rodzicami, to zapytała się, czy może wiedzieć, kiedy się ma spodziewać paczki, bo już wcześniej podała mi adres, jak poprosiłem, i dlatego wiedziałem, gdzie mieszka, tak, że mogę tak pojechać. Dlatego spytałem, czy będzie w domu w piątek i napisałem, że może się spodziewać koło 10:00, 11. I nie wiem teraz, czy się domyśliła, że przyjadę, czy nie, bo teoretycznie mógłbym wysłać paczkę tak, żeby w miarę w piątek była. Nie wiem, czy można tak dokładnie, bo tego akurat nie sprawdzałem, ale no, więc zobaczymy, to nagram i mam nadzieję, że się ucieszy. Dlatego zaraz jedziemy wręczyć tą hulajnogę i widzimy się za chwilę już pewnie tam.
Ja muszę Milenie to otworzyć.
Idź, idź, idź. Idź. Siema.
Czekaj, bo ja nic nie widzę.
No mieszkasz na tyle blisko, że przy okazji przyjechałem. Czemu nie?
Co się stało?
Dzień dobry.
No, proszę bardzo.
Dzięki. Co się stało?
Jakiś uścisk ręki.
Tak, gratuluję.
Dzięki.
I mogę wam dać jeszcze naklejki i no.
Jej, ale się nie spodziewałam, co się stało.
I może jakiś podpis.
Byłem ciekaw, czy się domyślisz, że przyjadę.
Ja.
Ty też chcesz kilka pewnie, co nie?
No, okej.
Tak myślałem. Mogę wam dać ze wszystkich kolorów, co tu mam. Mam ich pełno.
Jezu. A my właśnie powiedzieliśmy z kolegą, dobra, to poczekamy, wyjdziemy na drogę, poczekamy na tego kuriera, jak napisałeś, że...
Zaraz, słoneczko, zaraz.
Na paczkę.
No właśnie.
To
Nie masz, tylko proszę.
tak, proszę bardzo. Nie wiem, mamo.
No, a tu zawsze jest potrzebna. Jak widzę.
Dzięki.
Dzień dobry.
Ja.
Też proszę bardzo.
Boże, dzięki. Dzięki wielkie.
No, to miłego jeżdżenia.
Co się... Dzięki.
Może coś podpisać, może chcesz coś podpisać. Znaczy może wy chcecie coś.
Nie wiem, czy chcecie podpisy, zdjęcie, bo czasami ludzie chcą.
O właśnie, to ja bym musiała właśnie iść po telefon do domu i po kartę by się podpisał. A masz marker czy coś?
Mam 4 różne.
O, dobra. To ja przyjedzie.
Dobra.
Obojętnie, może być czarnym albo białym, jak chcesz.
Dobra, czarny, bo biały się trochę psuje. Nie.
Dzięki.
Jeszcze chcę
Tak,
Siedź, siedź, Milenka, tutaj sobie.
zdjęcie.
Ja. O, mi się trzęsie ręka.
<laughs>
Ja mogę zrobić.
No, to masz.
Spróbować, żeby zadziałało.
Dobra, to ja już wyłączam.
No to jak widzieliście, Klaudia się w sumie zupełnie nie spodziewała. Chyba. No tak mi się wydaje, bo raczej reakcja była prawdziwa. Wy jeszcze nie widzieliście, bo ja przejeżdżałem, wjechałem na tą ulicę, a ona tam właśnie z tym kolegą byli na hulajnogach. I już się domyśliłem, że to ona, wiedząc jaką ma hulajnogę i w miarę jak wygląda z Instagrama. I najpierw przejechaliśmy obok nich i się zatrzymaliśmy dalej, zaparkowaliśmy. To już mnie zobaczyła i już miała zdziwioną minę. Więc w sumie spoko, wszystko się udało, fajnie. A potem byłem jeszcze na skateparku w Sosnowcu, tak jak byłem ostatnio. I to jest bardzo przyjemny skatepark, świetny, bo z bowla tam, bowl jest jednocześnie jako taki roll-in, no i potem jako fly-out, dalej ten roll-in, że nie kończy ci się rampa, tylko wyskakujesz przez ten roll-in tak spokojnie w górę i spoko, bo tam jest strasznie dużo lotu, w sensie w porównaniu do mojego skateparku, że ja tam mogłem robić spokojnie heel kicklessy, kickless whipy, whip rewind kicklessy, czego u siebie normalnie nie robię, bo mam za małe rampy jak na moje jednocześnie umiejętności. Więc bardzo spoko. I teraz wam jeszcze pokażę nagrania, bo za pierwszym razem jak byłem, to pomyślałem, że zrobię sobie scoota z deck grabem. I poćwiczyłem go, w sensie najpierw zupełnie mi nie wychodziło przez kilka prób. Przez kolejne próby zaczęło mi coraz bardziej wychodzić i stwierdziłem, że mogę próbować. A że dla mnie motywacją jest dodatkowo nagrywanie, to poprosiłem o nagranie od razu pionowo tam, żeby było na Instagrama, telefonem. I jak gość mnie zaczął nagrywać, to wyszło mi przy pierwszej próbie, więc dość nieźle. To było w niecałe 10 prób to zrobiłem. Więc spoko, taki new learning podczas normalnie jeżdżenia tam na skejcie i pierwszy raz.
Chodzisz ukraść hulajnogę na przykład nie swoją.
Ja!
Potem, za drugim razem jak byłem, to nauczyłem się robić heel rewinda, tak kopiąc go podeszwą, że nie bokiem buta. Nie wiem, czy mam to gdzieś nagrane, żeby pokazać, ale najpierw wam wyświetlę tak, jak większość robi te heel rewindy, tak kopiąc bokiem, bo jednocześnie jest się obróconym, nie? Tak bokiem na hulajnodze, więc łatwiej z przodu tak przodem kopać, a z boku bokiem. No logiczne, bo on przychodzi bardziej od tyłu wtedy. Ale jednak najszybciej rewindy się robi przez obydwie strony tak właśnie podeszwą, czyli obracasz się prosto do kierunku jazdy tak zupełnie jakby i kopiesz przed sobą tymi nogami. Więc ledwo wylądowałem heel rewinda takiego właśnie, po iluś tam próbach, to zabrałem się za whip rewind rewind, żeby właśnie robić kopiąc tą podeszwą i też w końcu zrobiłem, w końcu udało mi się to wyćwiczyć też po iluś próbach, więc też mam nagrane, też wam pokażę. Jedynym błędem w tym heel rewindzie było to, że nie obracałem kiery. Musiałem obrócić kierę. To przypomniało mi się na jakimś poradniku Bartka Oskroby. Myślę, jak mówił do ludzi te ocenianie trików, to tam sobie przypomniałem, on mówił o whip rewindzie, ale do whip rewinda ja jestem tak przyzwyczajony po prostu, że nie myślę o tym i nigdy o tym nie myślałem. Nigdy na to nie zwracałem uwagi, tylko po prostu zaczęło mi wychodzić. Pewnie też zacząłem właśnie, bo zacząłem trochę to robić, ale tak automatycznie mi to przyszło. Jak mi nie wychodziło i wyćwiczyłem sobie. A przy heel rewindzie nie zwracałem na to uwagi i zawsze łapałem tak jakby ta noga mi łapała dek, catchowała tak jakby whipem na switchu zupełnie, bo miałem obrócone nogi oczywiście przez to. Ale nie umiałem tego odbić w taki sposób. No i wystarczyło właśnie skręcić tą kierę i przy whip rewind rewindzie to też jest najważniejsze, o czym muszę myśleć, to właśnie żeby po whip rewindzie szybko skontrować tą kierę w drugą stronę, żeby móc odbić heel rewinda. Ale zrobiłem też, przed chwilą mieliście nagranie, czy teraz będziecie mieć, więc zobaczcie sobie. Teraz był ładny. No a teraz to by było już na tyle z filmu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Reakcja Klaudii, że wszystko fajnie wyszło i te moje bycia na Sosnowcu i tam na skateparku i moje teraz opowiadanie i podsumowanie. Więc tak, mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia za tydzień. Narka.